Cześć, witajcie na moim kanale po małej przerwie. Dzisiaj zagramy sobie w Mortal Kombat X. Dawno nie grałem. A dzisiaj fabuły, no nie wiem, czy ten najpierw zaczniemy od pojedynczego starcia, bo naprawdę nie pamiętam. Nie, nie wierzę, nie, nie wierzę, nie. Pojedyncze starcie. Piszcie w komentarzach, kto z was gra. Gierkę bardzo dużo grałem, jak byłem mały. Pamiętam jeszcze, był kolega miał PS1? No, nie pamiętam, na czym to było. Pamiętam, że spotykaliśmy się wszyscy u niego i graliśmy w 4, 5, 6 turnieje właśnie. Widzę, że dużo nowych postaci jest. Czy jakoś tu pamiętam? No Sub-Zero, Mileena, nie pamiętam. Coś kojarzę. Nie kojarzę. No tu to w ogóle jest. Gdzie jest mój Raiden? Pamiętam. Piszcie w waszych komentarzach, kto jest waszą ulubioną postacią. Jest Jason nawet. No niesamowite. Dobra, losujemy. Nie, nie chcę grą, ja chcę losować. No, może być Quan Chi. Quan Chi kontra Sub-Zero dzisiaj. W pierwszym odcinku. Można tu grać online? Dobra. Trudności łatwe oczywiście na początek, pierwszy raz. Dajcie pograć. Przypominam, że niedawno, że niedługo na Epic Games będzie za darmo gra kolejna z mojego dzieciństwa, czyli Samurai Shodown. Grało się trochę.
Sub-Zero.
Sub-Zero.
You'll feel death's cold hand. Death is my ally.
Tekken czy Mortal Kombat? Co lepsze?
You will obey.
Oho. Dobra. Gram na Xboxie. Może z Jasonem zagram. Jakbym krew wyłączył, to by nie było tak źle. O. Co tu się robi tym przyciskiem? Dobra, tu mam ręce. O ty dziadzie ty. Poziom łatwy.
You will bow to me.
Oho ty, Sub-Zero. Ale grafika fajna nawet. No porównując to do lat 90., no to wiadomo, że fajna. A w ogóle fajna sceneria z tyłu, tam jakiś Jakaś budowa posągów, to
Round 2. Fight!
jakiś... Co to jest za zwierzę w ogóle, co jest trzymane na uwięzi? Tu koleś coś tam rzeźbi. O ty. Gdzie to jest życie w ogóle? Aha, dobra, tu jest życie. Piszcie w komentarzach, kto grał was w Mortal Kombat. Możemy, nie, można online zagrać pewnie, więc możemy pograć. O ty dziadzia. O, to fajny trik znam, dobra. Dobra. O, nie, pewnie nie finiszuję go.
You cannot freeze hellfire.
Dobra, rozgrzewka była.
Quan Chi wins.
One she wins. Pan robotyka. Wejdź do... Nie, chciałem do menu głównego wejść. Menu główne. Zobaczymy fabułę. O, a gdzie to jest online? W sieci. Co tu się w sieci dzieje? Pokoje. Pokoje. Spotkaj się z innymi graczami, by zyskać lub odebrać pozycję walki. Zobaczymy, czy ktoś walczy. Serwer czatu nie jest obecnie dostępny. Spróbuj dostęp ponownie później. Nie chce ze mną walczyć. No to nie wiem, czy tak długo trzeba czekać. Kontra. Walcz przeciw innym graczom. Rankingowa. Szukanie przeciwnika. Może się ktoś zgłosi. W ogóle ktoś jeszcze to gra? Znaleziono przeciwnika. No niemożliwe. To znaleziono czy nie znaleziono? Walkę rankingową sobie dałem. Przemoc rodzice, przemoc Sub-Zero Mortal Kombat X 2015. No ale co? Zagram sobie tu z kimś, czy będziemy czekać? Zwycięstwa przegrane mają wpływ na twoją pozycję w rankingach. Walcz. Walk. Gracz kontra gracz. O, tamten chyba nie chciał ze mną walczyć, za dobry jestem.
No bo tak myślałem, bardzo dużo osób to gra. Wiecie, hit 2020. O, znaleziono przeciwnika. No ja chcę walczyć, no. Chcę walczyć z tobą, chłopie. Dawaj. Nie, no anulowałem sobie. Gra była dostępna, albo jest chyba jeszcze dostępna na Game Pass, na Xboxie. Nie wiem, czy na PC też jest. Najlepsza opcja jest oczywiście... O, dołączanie do walki. Najlepsza opcja oczywiście to jest Game Pass Ultimate, gdzie macie dostęp też do... Spoko, zatwierdź, mogę z tą... Łączenie się teraz pogorszy twoje statystyki. Macie możliwość grania na PC i grania Ultimate Live plus Game Pass, tak? Jestem dwójka. Liu Kangiem mnie chcesz rozwalić. Skorpionem cię rozwalę. <laughs> Ale to czuję, że tak dostanę batę. Nie, czemu ja Skorpiona wziąłem? Nie, nie chciałem Skorpiona. Jakiś Godwin 5. Ja mam 1, 1, on ma 31, 36 czegoś tam, jakichś znaczków. Super się zapowiada.
Round one.
O. No. No to nie jest tak źle. Myślałem, że jest... A jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest bardzo źle. Jest bardzo źle. No wie, że mam do czynienia z najgorszym, znaczy początkowym graczem, więc mnie tu rozjedzie. Mhm. O. Oszczędziłbyś trochę. O matko. Porażka totalna. No, w kółko to samo robi. Oho, ja. Mhm. Chyba się ze mną bawi teraz. No, idź. No, gdzie idziesz? No i skończyła ci się droga.
No daj mi się teraz, no, żeby była trzecia runda, tak. No oczywiście, że mi się daje. Jesteś zły człowiek.
Final round.
No, wiedziałem. Albo się przyciął. No niemożliwe, że jeszcze to wygram. No nie mów, że go rozłączyła, bo coś. Naprawdę? Faktycznie, jest problem, ma z siecią pewnie koleś. No bo to jest niemożliwe, żebym go załatwił. No. <laughs> Ale go finiszowałem. Ej, wygrałem.
Scorpion wins. Flawless victory.
Szok. Coś mi tam urosło, doświadczenie, coś tam, nagrodę dostałem. Dobra, witam ponownie na kanale. No co? Będziemy grać różne gierki. Nie, no oczywiście, że nie, jedno zwycięstwo mi na razie wystarczy. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, wracamy. Na tym kanale też wrzucę starsze odcinki, które mam nagrane, a nie wrzucałem. Więc pozdrawiam Nikoriko, Mobile Warsa i Gofersa, z którym nagrywałem na między innymi World War Z i pojawi się. Dobra, elo, siema, elo, siema, siema, siema.